Siemaneczko, tu wasz Zdrapkomistrz. Dzisiaj mam dla was miksika za, uwaga, uwaga, całe 40 zł. Ulala. Mamy Klub Milionerów z numerem 3 za dwie dyszki, proszę bardzo. 5,5 miliona w banku, proszę bardzo, z numerem 18 i dwa razy Kocham Zdrapki z numerem 23 i 33. Lecimy. Mam nadzieję, że uda nam się coś dzisiaj trafić, bo ostatnio, jak widzicie, no nie za bardzo nam to idzie. 26, 27, 20, myślałem, że 8 na 1 i 7. 35, 34, same trzydziestki, 24, 18, 29, 6 blisko, 32 nie ratuje, 23 nic nie daje, 25 tym bardziej, 14 nie, 28 nas nie interesuje, 19 nas nie interesuje, 11 nie i 8 nie. Oh yeah. Dobra, druga zdrapka numer 33, tamten był 23, 6, 3, 26, 4 i mamy 27, 18, 22, 33 i 19, 33 to numer zdrapki, 32, 7, 21, 24, 34, 16, 2, 1, 35 i 23, no. No, co ja mogę powiedzieć? No nie będę nic mówił, bo szkoda słów. Pół miliona w banku numer 18, 14, 22, 31, 38 oraz 2, moi drodzy, oraz dwójeczka. 18, 8. Dalej mamy 5, 26, 30, 1, 37, 35, 29, 39, 11, 36, 28, 23, 32, 4, 3, 16, 27 i 6. Bez komentarza. Dobra, ostatnia zdrapka, Klub Milionerów. Numerek 3. I mamy takie liczby jak 7, 43, 26, 8, 18, 42. 25, 19, 31, 9, 4, 15, 41, 46, 35, jedyneczka, 30, 27, trójka, 16, 10, 33, 36, 14, 17, 29. Czyżby kolejny odcinek bez żadnej wygranej? No na to się zanosi. Niestety. Niestety, moi drodzy, tak wyszło. Pusto. Wkład 40 zł. Tak dobrze mówię? Dobrze mówię. 40 zł. Wygrana 0. Subskrybujcie mój kanał, moi drodzy, bo konkursik będzie ogłoszony pod koniec miesiąca, w którym będzie do wygrania cała paka zdrapek, także zapraszam na mój kanał. Ja Was bardzo serdecznie z tego miejsca żegnam, życzę dużo zdrówka, trzymajcie się, cześć!